A ten informator z hotelu jest pewny?
Pomocnik kucharza, Polak sprowadzony tutaj przymusowo na roboty. Podał jeszcze jedną informację, której nie bardzo rozumiem. I mianowicie słyszał, jak jeden z kelnerów wymyślał dyrektorowi hotelu, a ten słuchał go spokojnie jak baranek, mimo że znany jest z tego, że nie cacka się z ludźmi.
Interesujące. Zajmijcie się tym kelnerem.
Dowiedziałem się, że to leń, pijak i że prawie nie wychodzi z hotelu.
Trzeba ustalić, od kiedy pracuje.
Pan mnie nie doceni. Od 16 ubiegłego miesiąca.
Niech pan posłucha. Pojutrze około 18 trzeba będzie unieszkodliwić tego kelnera. Nie trzeba likwidować. Wystarczy go upić.
Powiedział mi pan bardzo dużo.
Ufam panu.
Niezupełnie.
Absolutnie. Ale obaj wiemy, że nie wolno nam powiedzieć ani jednego słowa ponad to, co konieczne. No chodźmy, kończy się przerwa.